Morfinę czy amfetaminę, bo mają po tym high i fajnie się czują i w ogóle jest okej, i w ogóle uważają, że sobie szkodzą i to ich ciało i mają prawo z nim robić, co chcą, nie?
Każdy ma wolny wybór.
No właśnie.
Sam na tym decyduje, co chce robić.
No to dlaczego nie? Dlaczego nie pozwolić im tego?
No, jak chcą. Czemu nie?
To tylko...
Ale to jest ich wybór, ich wyłącznie ich wybór.
Czyli tylko walczycie o prawa tych palaczy marihuany, tak?
Tak.
A nie walczycie o prawa innych użytkowników narkotyków?
Nie, nie walczymy.
Dlaczego?
Dlaczego? No bo akurat walczymy o marihuanę.
Bo sami palicie zioło tylko i dlatego macie w dupie innych, tak?
Nie, nie mam w dupie innych. Dlaczego mam w dupie? To jest ich wybór. My akurat walczymy o marihuanę i to jest też nasz wybór.
No dobra, ale walczycie tylko o prawo do zioła.
Tak, to walczymy o to.
No, ale pomijacie prawa do innych ludzi do decydowania samym o sobie, no.
Nie, dlaczego pomijamy?
No pomijacie, bo chcecie tylko marihuanę legalizować.
My tego chcemy. Oni chcą, to walczymy o heroinę, o amfetaminę, o coś innego. My akurat walczymy o marihuanę.
Aha, po kolei.
Tak, po kolei.
Żeby było schodami. Tak jak mi się nasuwa od razu porównanie, że geje mówią, że chcą, na początku mówią, chcą, żeby były związki homoseksualne, a później, żeby mogli adoptować dzieci.
Pewnie.
Na tej samej zasadzie chcecie się trochę do nich upodobnić, tak?
Między innymi. Nie, każdy robi co chce i sam to robi. Do nikogo się nie podniemy.
No właśnie. Aha, czyli konkretnie rzecz biorąc, to jest manifestacja w jednym konkretnym celu, po prostu.
Tak.
I inne cele są mało istotne, chodzi tylko, żeby przekonać, żeby sobie ludzie mogli palić zioło i spokojnie, bezpiecznie, tak?
Palić zioło. Tak, spokojnie.
To jest twój ten, obronny przed siłami zła.
Siemanko.
Dawaj, tak sobie poczytam historię, kurwa, zioła.
Nie, no dobra, rozumiem. Słuchaj, i co? I chcesz zioła, żeby zalegalizować, tak?
Raczej. Na chuj za to karać.
A ekstazy, tabletki? Dlaczego?
Jebać prochy.
No dobra, ale niektórzy to lubią, nie?
No to niektórzy, a ja nie jestem niektóry.
No ale oni też chcą mieć prawo widocznie, na pewno.
No to jeżeli chcą, no to też niech o to walczą, tak jak my.
Czyli to, czyli tylko nie można tego jakoś w jednym celu złączyć, żeby było to legalne, tak?
Można. Dla mnie może być wszystko legalne oprócz kurwa heroiny.
Tak?
No raczej. Jak dla mnie tak może być. Ale
Tabletki, morfina, wszystko bez recepty.
wszystko.
Misiu,
Leki bez recepty.
Chuj.
są tępe chuje i są ci, którzy kurwa... Ja w sumie nie chcę, wiesz co chodzi?
Okej.
Ja ci powiem tak o, dla mnie to może nawet 70-letni dziadek sobie wejść do coffee shopu, kupić co chce.
Pierdolę to w dupę.
Wszystko prócz heroiny, bo ja nie mam zamiaru oglądać zgiętych ludzi na ulicach, rozumiesz?
A pijanych, jak wyglądasz?
Pijanych, jak widzę pijanego, to mi się żal go robi.
A jak widzisz heroinistę, to nie robi ci żal? Przecież to jest taka sama tragedia.
Ja wiem o tym, że to jest taka sama tragedia, ale Bardziej toleruję alkohol, bo sam piję, niż jaranie tego ścierwa.
Aha. Proszę pana, pan tutaj rozmawia z mediami, czy tak sobie stoi?
<laughs> Jestem organizatorem, nie jestem oficjalnym rzecznikiem marszu, natomiast jestem jego organizatorem.
Aha.
<laughs>
Dobra, to zadam twoje pytanie. Dlaczego nie zalegalizować heroiny?
A dlaczego zalegalizować? Ja mówię, dlaczego zalegalizować konopie.
Dlaczego nie zalegalizować? Znaczy, o to mi chodziło.
Ale to nie jest marsz na temat heroiny, tylko na temat konopi. To są zupełnie dwa różne środki i nie należy tego wiązać ze sobą. Heroina jest porównywalna z alkoholem, z tytoniem. Konopia nie wiem, z kawą.
Tak, ale no i co z tego, ale tak narkotyk jak narkotyk, nie? Używka.
Używka, nie narkotyk.
Substancja psychoaktywna, powiedzmy.
Substancja psychoaktywna, która nie wywołuje uzależnienia fizycznego, która nie zabiła ani jednej osoby przez 8000 lat, żadnego udokumentowanego przypadku.
No.
To chyba wystarczy.
A heroina ile zabiła?
Nie wiem, ale jestem pewien, że wiele.
I dlatego jej nie legalizować?
Chociażby dlatego.
Ale co to da? Że będzie legalne wszystko.
Co da legalizacja?
Wszystkiego. Żeby zalegalizować wszystko. Alkohol, marihuanę, tabletki ekstazy.
Ale to nie jest moim celem ani zamiarem. Nie popieram legalizacji wszystkiego.
Dlaczego? Przecież ludzie mają prawo robić to, co chcą.
Ale nie wszystko od razu. <laughs>
Ale swojemu organizmu oczywiście chodzi mi o to, że dopóki nie...
Dobra, skoro chcesz już, żebym się wypowiadał na ten temat, chociażby dlatego, że legalizacja heroiny pociągnęłaby mnóstwo ofiar wśród ludzi młodych, niepełnoletnich, nie w pełni świadomych swoich czynów i nie w pełni nawet odpowiedzialnych prawnie.
Ale od 18 lat.
Tak, ale to się przeniesie na młodzież. Jeżeli nastolatek zacznie palić, to co zresztą i tak teraz robi, to nic złego się nie dzieje. Jeżeli będzie brał heroinę, no to wiadomo, że będzie niedobrze, bardzo niedobrze.
Ale to rodzice mają pilnować dzieci, to tak samo co pornografię też mogą sobie kupić, też jest demoralizujące. To chodzi o to dla dorosłych, to już jest sprawa kontroli sprzedaży, bo tak samo marihuanę możesz sprzedać, jak już handlujesz, jak alkohol będzie zapewne można, jak czy heroina też jak będzie legalna. I co z tego? I to już są ludzie dorośli, pełnoletni, wiadomo, może nie wiem, 18 to może tak jest, ale chodzi o pełnoletność, że już człowiek dorosły, który odpowiada sam za siebie, to co, nie może sobie kupić heroiny?
<laughs> To nawet nie miałoby szans przejścia i zresztą dobrze. <laughs>
Dlaczego?
No ja uważam, że to niosłoby zagrożenie poważne dla młodzieży i to by był wzrost przestępczości.
Ale co z wolnością jednostki o samodecydowanie? Prawem do tego, że możesz robić w swoim ciele.
Jasne. Wiem, co masz na myśli. Słuchaj, jeżeli chcesz walczyć o legalizację wszystkich narkotyków, to powodzenia, no. Ja o to nie walczę i to nie jest to temat, który mnie interesuje po prostu.
Czyli zioło dlatego dlaczego? Bo palisz? Dlatego? Palisz? W ogóle powinienem zapytać na początek, czy palisz?
<laughs> Tak, palę.
I dlatego chcesz jej legalizacji.
Nie tylko dlatego, chcę również rozwoju gospodarczego dla swojego kraju. Chcę
Co to znaczy rozwój gospodarczy? Żeby hodowali i handlowali, tak?
również ukrócenia przestępczości. Nie, nie tylko dlatego. Po pierwsze, rozwój gospodarczy wiąże się z olbrzymimi możliwymi, z wielką ilością możliwych zastosowań w rolnictwie, w rewitalizacji gleb na przykład. Również dla turystyki byłby to olbrzymi, olbrzymi pożytek.
Słuchaj, szukam cienia.
Cienia. Tu jest cień.
Ale takiego cienia, gdzie można stanąć i żeby było chłodno.
To chyba tam będzie.
Ale tam nie można stanąć.
Nie wiem, jak ci pomóc, człowieku. Przykro mi.
Nie, nie widziałaś cienia.
No nie widziałem, wszędzie widzę słońce.
Ty, szukam cienia.
Szukasz cienia. Kurwa, ja też. Bo jest gorąco.
Nie ma nigdzie cienia.
Nie wiem, pewnie po tamtej stronie, skoro słońce jest tam.
Dużo ludzi jest?
No, sporo. Sporo. Nie za blisko ta kamera, nic mnie nie będzie widać. <laughs>
Ale będzie.